Podsumujmy sobie nasze informacje. A więc tak, mamy tutaj na ekranach siatkę naszego rusztowania. Proszę zobaczyć. Pierwsza podstawowa informacja, jaką tutaj widzimy, to ta odległość czterech metrów. Powyżej czterech metrów, a w zasadzie na wysokości czterech metrów powinniśmy już kotwić nasze rusztowanie. Oczywiście nie ma przeciwwskazań, żeby zakotwić je nieco niżej. Czasem po prostu się zdarza, że żeby troszeczkę tą naszą konstrukcję ustabilizować, to możemy zakotwić na tym najniższym poziomie, ale najpóźniej kotwa ma być od czterech metrów. I co się dzieje? Na zewnątrz siatki naszego rusztowania powinniśmy stosować kotwy długie, kotwy długie. Tak jest. Tu jeszcze gdzieniegdzie, w zależności co mówi nam D T R K, czyli dokumentacja techniczno-ruchowa, możemy też wewnątrz zastosować jakieś kotwy długie, ale z zasady kotwienie długie jest na zewnątrz siatki i przy pionach komunikacyjnych. Tak, jest, musi tam być najwyższego rodzaju, najwyższego poziomu bezpieczeństwo. Tu właśnie, kiedy te obciążenia, które przenosimy wchodząc, kręcąc się w pobliżu tych pionów komunikacyjnych, one muszą być najlepiej właśnie odprowadzane, najlepiej amorty-, amortyzowane przez te kotwy długie, bądź przez kotwienie trójkątne, o których też tam, o tych kotwach trójkątnych mówiłem w, w oddzielnym materiale. Wewnątrz siatki rusztowania mamy kotwienie krótkie. Proszę zobaczyć, jak to idzie. Mniej więcej tak jakby taka szachownica, czyli mamy jedną długą, krótką, długą, krótką, długą, krótką, tak? I w zależności od tego, co mówi D T R K, tych kotew krótkich możemy mieć więcej bądź mniej. Przypominam, że siła, jaką działamy na kotwę, zgodnie z normą, powinna wynosić dwa i pół kilonewtona, czyli ta kotwa powinna nam jakby wytrzymać ciężar dwustu pięćdziesięciu kilogramów. Natomiast y, powinniśmy, znaczy tak, y, <clears throat> protokół zbadania siły kotwienia nie jest obowiązkowy. Natomiast dobrze by było sprawdzić co najmniej pięć kotew w naszym rusztowaniu, wyrywkowo po prostu sprawdzić y, odpowiednim przyrządem, który też był, pokazywałem na poprzednich tutaj slajdach, w poprzednich materiałach. Dobrze by było sprawdzić właśnie tą siłę zakotwienia kilku wybranych losowo kotew, tak żebyśmy po prostu mieli bezpieczeństwo, żebyśmy tutaj poprawili te nasze warunki pracy.
I teraz mamy stężenia. Jak powinniśmy te nasze stężenia tutaj montować? Pierwszy segment stężeń, w zasadzie pierwszy i ostatni segment rusztowania powinien posiadać stężenia, czyli mamy tutaj na jednym skraju i na drugim skraju rusztowania mamy stężenia. No chyba że D T R K mówi coś innego, bo proszę Państwa, ja tutaj mówię taki jakby ogól, ogólnikami, tak? A jeżeli ktoś ma inne rusztowanie, no to powie o nie, że źle coś mówię. No nie, proszę Państwa, to chodzi o ogólne zasady takie przy montażu rusztowania. Czyli proszę zobaczyć, mamy na skraju, na końcach, na początku i na końcu naszego rusztowania stężenia. Jeżeli to rusztowanie jest takie dosyć rozbudowane, to poszczególne segmenty rusztowania mogą być maksymalnie odsunięte od siebie co dziesięć metrów. Czyli mamy tutaj dziesięć, tutaj dziesięć, no tutaj już nie starczyło, więc tutaj już nie mamy dziesięciu metrów na końcu, ale wiemy, że po prostu w myśl tej zasady na początku i na końcu powi- powinno być stężenie. I teraz tak, barierki. Jeżeli chodzi o barierki, to na poziomach pośrednich mamy tak zwane telewizory, a na samej górze mamy balustradę poprzeczną. No i właśnie jeszcze jedna informacja. Na egzaminach nie lubią, kiedy na barierkę mówi się barierka. To jest po prostu balustrada, czyli mamy balustradę główną, czyli tą poręcz wyższą, na wysokości metra dziesięciu centymetrów, a balustradę pośrednią mamy niżej, mamy w środku jakby tak. I zapamiętujemy to metr dziesięć, że balustrada główna jest na wysokości metra dziesięciu. I proszę Państwa, też takie pytanie, czy wolno nam się kotwić do balustrady? Zasadniczo powinniśmy kotwić się do konstrukcji wsporczej rusztowania, czyli jeżeli mamy rusztowanie ramowe, no to gdzieś tam do e, wspornika ramki, do miejsca wyznaczonego przez producenta. Natomiast jeżeli nie mamy innych możliwości, no to też powinniśmy, no bez innych możliwości, no możemy się zakotwić ostatecznie do tej barierki. Natomiast w toku naszego egzaminu powinniśmy się kotwić do wspornika ramki, bo najczęściej na rusztowaniach ramowych Państwo zdajecie. No. Do barierki to tak bym powiedział od święta, jak już nie ma jak się tutaj, te linki są na przykład za krótkie, no to wtedy się można zakotwić do tej barierki, ale unikamy tego jak ognia. Co jeszcze?
Jeśli chodzi o takie elementy bezpieczeństwa na naszym rusztowaniu, będą to krawężniki. Krawężniki powinny mieć wysokość co najmniej piętnaście centymetrów, tak? Czyli zobaczcie, tutaj już dopiero od tego kolejnego poziomu stosujemy te krawężniki. Na samym dole no nie musimy, bo nic tam z poziomu, że tak powiem, parteru nam nie spadnie komuś na głowę. Natomiast błędem, który często spotykam przy różnego rodzaju rusztowaniach, nawet na bardzo dużych budowach, jest pominięcie krawężników. Dlaczego tak się robi? Po prostu czas to pieniądz. Jak firma ma złożyć jakieś rusztowanie, no to jak oni nie złożą tych krawężników, bo z tym też niekiedy się trzeba czasami napracować, po prostu jest to oszczędność czasu. Jest to oszczędność czasu i później takie rusztowania, spoglądam w dziennik budowy, one są odebrane. A w D T R C są krawężniki, na rusztowaniu ich nie ma, a rusztowanie jest odebrane. Proszę Państwa, to jest, nie powinno mieć taka sytuacja miejsca, bo rusztowanie niekompletne nie nadaje się do użytkowania, nie nadaje się do tego, aby znajdowali się na nim ludzie. To tak mówiąc na marginesie. Mamy również piony komunikacyjne, czyli możemy mieć je w różnych wariantach. Mamy komunikac-, pion komunikacji niejednorodny, gdzie te jakby drabinki są tak na każdym poziomie z innej strony instalowane, w zależności od tego, co mówi producent, tak? I mamy komunikację jedno, niejednorodną. Przepraszam, oj tak, je, mamy niebieskie, o, bo się pomieszało. To jest komunikacja niejednorodna, a czerwona to jest komunikacja jednorodna, gdzie te drabinki są jakby w jednym takim pionie, w jednym ta, w jednej linii ustawione. Wszystko to zależy od tego, co mówi producent. Czy producent przewidział montaż pionów komunikacyjnych w postaci niejednorodnej bądź jednorodnej. Tym się sugerujemy. Natomiast jeżeli nasze piony komunikacyjne są na wysokości powyżej dwudziestu metrów, to powinniśmy wykonać skok o jeden segment rusztowania, tak? Po to, aby bardziej równomiernie te siły działające na rusztowanie, te, te napięcia działające na rusztowanie, napięcia, mam tutaj na myśli te siły statyczne i dynamiczne, aby te siły bardziej równomiernie rozłożyć. Jeżeli byśmy mieli pion komunikacyjny gdzieś w jednym ciągu na czterdziestu metrach, w, jed-, w jednym segmencie powiedzmy przez czterdzieści metrów, to to rusztowanie, ten nacisk na podłoże w tym miejscu, on by był o wiele większy, tak, niż w, w innym punkcie rusztowania. Dlatego chodzi o to, aby te ciężary, napięcia rozkładać bardziej równomiernie, dlatego stosuje się ten jakby skok pionu komunikacyjnego o jeden segment, jeżeli, komuni-, je-, jeżeli ten pion osiągnie dwadzieścia metrów.
I teraz tak, tutaj mamy sytuację, że nasze piony powinny być najdalej oddalone od krawędzi rusztowania o dwadzieścia metrów. Jest też taka zasada, proszę Państwa, nawet przy wykopach zejście, zejście, wejście do wykopu powinny, powinno być oddalone właśnie y, najwyżej dwadzieścia metrów od początku tego wykopu, tak? To też gdzieś tam się zdarzało w tych moich mm, poprzednich materiałach o tym mówić. I podobna zasada jest na rusztowaniach. No chyba że znowu, bo ktoś mi zarzuci, że u niego to jest inaczej. No chyba że producent danego rusztowania mówi inaczej, no bo zawsze sugerujemy się tutaj tym, co wymyślił producent. On powinien dostosować te normy rusztowania do aktualnych wymogów prawnych. Odległość pomiędzy kolejnymi segmentami komunikacji nie powinna być większa niż czterdzieści metrów. I proszę Państwa, zwody, czyli tak zwane piorunochrony. Zwód piorunochron powinien być oddalony od krawędzi rusztowania maksymalnie sześć metrów, a kolejne zwody powinny być instalowane maksymalnie o co dwanaście metrów. Tak? Czyli na początku od krawędzi początkowej i końcowej sześć metrów w głąb rusztowania, a kolejne co maksymalnie dwanaście metrów. I długość zwodu powinna wynosić cztery metry. cztery metry i ten zwód powinien być yy, płasko zakończony. Ja tutaj może to narysuję tak bardziej, hmm, o tak. Czyli tutaj mamy zwód, tak, nasz jakiś, to może być zwykły element rurowy rusztowania, bądź jakiś specjalnie przeznaczony przez producenta i tutaj mamy taką spłaszczoną końcówkę. I to będzie ten nasz piorunochron. Możemy również podłączać się do instalacji odgramiającej budynku, chociaż nie zawsze ona jest już dostępna po tych wszystkich ociepleniach budynków, no one są poprowadzone, te uziemienia wewnątrz już samego budynku. Co jeszcze my tutaj mamy? Odległości od linii elektroenergetycznych. Tak powinny tutaj wyglądać. O tym już wiemy, to było na, w poprzednim materiale. I rezystancja uziomu powinna wynosić dziesięć ohmów. I oczywiście powinniśmy mieć na to odpowiednie badania i protokoły z uziemienia. Odchylenie rusztowania od pionu powinno wynosić maksymalnie półtora centymetra na dziesięciu metrach. Czyli, proszę Państwa, o tym też mówiłem w poprzednim materiale, jeżeli przykładowo, o jeszcze to też jest y, okazja, żeby sobie pewne rzeczy przypomnieć, jeżeli mamy tutaj odległość od elewacji i mm, Od elewacji i stojaka ramki, czy stojaka rusztowania, chociaż w zasadzie tu lepiej mówić o odległości od podestu, do, do, do podestu rusztowania, jeżeli mamy dwadzieścia centymetrów, czyli od elewacji do podestu dwadzieścia centymetrów, to po dziesięciu metrach to odchylenie może maksymalnie wynosić dwadzieścia jeden i pół centymetra, tak? I teraz co się jeszcze tutaj dzieje? Przypominam, że jeżeli mamy tą odległość, czyli od elewacji do podestu do dwudziestu centymetrów, to nie musimy stosować balustrady wewnętrznej. Natomiast jeżeli mamy już tutaj tą odległość, no co najmniej, no powiedzmy powyżej dwudziestu centymetrów, o tak to sobie zapiszmy, powyżej dwudziestu centymetrów, to od wewnątrz również musimy stosować te balustrady. Ja to tak symbolicznie tutaj zaznaczę. Także trochę tego jest, trochę tej wiedzy jest. I jeżeli chodzi o same plandeki, one nam zmniejszają, yy, zmniejszają nam strefę niebezpieczną w pobliżu rusztowania, czyli jeżeli rusztowanie ma, dajmy na to dwadzieścia metrów, to powinna być ta strefa niebezpieczna w pobliżu rusztowania co najmniej sześć metrów. Ale jeżeli zastosujemy siatkę ochronną, to zmniejszamy strefę niebezpieczną do jednej dziesiątej wysokości rusztowania, czyli jeżeli ono miało dwadzieścia metrów, to jedna dziesiąta z dwudziestu to do dwóch metrów możemy zmniejszyć tą strefę niebezpieczną. Co w warunkach takiej miejskiej zabudowy, no, jest tutaj kluczowe, tak? No bo czasami no nie da się sześciu metrów tutaj gdzieś strefę wyznaczyć, to tak byśmy ją wyznaczyli, byśmy obok drugiego boku, bloku, przepraszam, yy, by, by ludzie nie mogli wychodzić z klatek schodowych, bo by było na przykład, yy, no, no właśnie sześć metrów, tak? No to nie można tak zrobić, to wtedy trzeba zastosować taką siatkę ochronną. I teraz tak, proszę Państwa, jakie dokumenty, tak podsumowując, są wymagane przy montażu, odbiorze rusztowania? Dokumentacja magazynowa, czyli sprawdzamy tą ilość tych poszczególnych elementów, tak? Mamy dokumentacja techniczna rusztowania, D T R K. Wszyscy montażyści rusztowania muszą się z nią zapoznać. Są tam najważniejsze parametry rusztowania oraz spis elementów oraz prosty projekt samego rusztowania. Plan BIOS i I B W R. Jeżeli jesteśmy na budowie i ta budowa trwa odpowiednią ilość czasu i jest tam też odpowiednia ilość pracowników, to powinni się wszyscy zapoznać z planem BIOS. Z planem BIOS być może nawet się zapoznajecie, nie wiedząc o tym, jeżeli przychodzicie na nową budowę i macie szkolenie z zasad wewnętrznych danej budowy, to jesteście wtedy jakby zapoznawani z planem BIOS. I B W R K, instrukcja bezpiecznego wykonywania robót. No jest to taka dokumentacja, którą z którą też musicie dostarczyć do kierownika budowy, która opisuje to, jak będziecie, jakie są bezpieczne zasady montażu rusztowania. Projekt rusztowania, jeżeli mamy, jeżeli wykracza on poza siatkę konstrukcyjną zawartą w D T R C. Praktycznie każde rusztowanie rurowo-złączkowe, bądź jak to się mówi stojakowe, powinno mieć swój projekt. Ramowe nie każde, chyba że wykraczamy poza to, co jest w D T R C. Pracownicy powinni mieć aktualne badania lekarskie oraz szkolenia B H P, jest to oczywiste. Możemy mieć jeszcze taki dokument jak protokół z rozmieszczenia kotew i badania siły kotwiącej, ale nie jest on wymagany polskim prawem do tego, aby odebrać to rusztowanie. Do odbioru rusztowania jest nam potrzebny badanie z protokołu uziemienia i osoba o, o uprawnieniach konstrukcyjno-budowlanych, najczęściej kierownik budowy. Na rusztowaniu po jego odebraniu zakładamy obowiązkową tabliczkę z nośnością podestów i potwierdzamy też na tablicy odbiór rusztowania oraz prowadzimy protokoły z przeglądów rusztowania, które nie zostały doprecyzowane w jakiej konkretnie formie. Czy te protokoły mają być w myślach, czy na oddzielnej kartce, czy w komputerze? Nie. Prowadzimy protokoły z przeglądów. Jakie prowadzimy? No w jak najlepszy sposób, tak abyśmy mogli do tego wrócić. Czyli ja tutaj polecam oddzielne listy kontrolne. I proszę Państwa, to tak naprawdę byłoby już wszystko, co mam tutaj do Państwa do przekazania, jeżeli chodzi o ten kurs dla montażysty, dla kandydata na montera rusztowań. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli było fajnie, dajcie łapkę, łapkę w górę, subskrybujcie, to też mnie motywuje do dalszej pracy i też mam taką z tego satysfakcję, że mogę tutaj szkolić kolejne pokolenia no już montażystów bądź operatorów maszyn. Do zobaczenia w następnych materiałach. Pozdrawiam serdecznie i życzę zdanych egzaminów. Cześć.